To będzie najkrótszy odcinek tej serii. Witam Was w kolejnym odcinku kariery Road to Glory. Jesteśmy w trzecim sezonie kariery Eintrachtu Frankfurt i oni chcą, żebym zwiększył średnią wieku zespołu. Czyli mam grać z staruchami, tak? To jakaś emerycka liga, Liga Odbojów. Powiem wam, kilka razy na meczu Ligi Odbojów było się w życiu. Oczywiście nie ja, ja nie grałem jeszcze w Lidze Odbojów. Jestem młody jeszcze, ja nie gram w piłkę już. Kiedyś grałem w piłkę. W Polarze Wrocław, pamiętam, grałem, ale chyba nigdzie więcej nie grałem. Byłem zarąbistym napastnikiem. Boże, ile ja bramek strzelam, ale... No dobra, ale wiecie, no... Nie było kontuzji. Jak wiecie, że co, jak w Fistach, gdyby nie tam kontuzja, co nie, tam te memy. Gdyby nie kontuzja kolana, Kostucha by teraz, Jezus Maria, ja bym grał. No ale dobra, jesteśmy w kolejnym odcinku i tutaj kupiłem mojego ulubieńca. Właśnie po tym odcinku, ja to nagram, robię screena, że go kupiłem, że ma 89 overalla i wysyłam mu na Instagramie. Beni Traore, naprawdę <laughs> 100, 105 milionów jest warty. No mega to jest ogólnie, że ja go w Helsingborgu kupiłem i tak ten piłkarz się rozwija. To jest dla mnie niesamowite w tej serii. To jest jeden z moich ulubionych wątków w tej serii, że tak się rozwijają piłkarze, którego ja kupowałem, miał 70 overalla. Jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak mu poszło. Trzeba, nie wiem, czy napisać go po polsku? Myślę, że po polsku zrozumie, czy jednak trzeba będzie po angielsku? No bo nie wiem, no jestem Polakiem, no to powinien znać ten język. Dobra, sobie tak żartuję, hehe, ale dobra, nie, zobaczymy, napiszę. Ciekawe, czy mi odpisze, a to będzie jaja. Boże, sorry. Jak mi odpisze, będę obserwował jego karierę, kupię sobie jego koszulkę, on gra teraz chyba w Haken, tak? W Szwecji w Haken. Będę go obserwował. Kto wie, może kiedyś polecę na mecz. Zrobię fotę z Benim Traore. Ja pitola, ale to będzie. Ale tylko Kostucha gadasz głupoty. No ale dobra, Beni Traore, Rasmus Højlund, przecież to będzie duet napastników idealny. Zobaczymy, <laughs> jak to dalej się rozwinie. Ale Beni Traore z Højlundem naprawdę mega to wygląda. No i mamy Mistrzostwo Niemiec. W trzecim sezonie wygrywamy Mistrzostwo Niemiec. To jest coś niesamowitego. Jak nam idzie dalej w Pucharze Niemiec, wygrywamy Puchar Niemiec. I czyżby potrójna korona? Tak jest! Wygrałem potrójną koronę Eintrachtem Frankfurt. Choć ledwo wyszedłem z grupy, to mam moją pierwszą potrójną koronę w tej karierze. No, te trzy sezony moim zdaniem fajnie mi wyszły. Ten moment tej kariery podobał mi się najbardziej, jak i transfer do Helsingborgu i do River Plate. Club Brugge też mi się podobało, ale tam było moim zdaniem łatwiej. No River Plate też było łatwo. Ale naprawdę po trzech sezonach mam mistrzostwo. I czy Kostucha odejdzie z Niemiec?
No nie wiem. No nie wiem. Zobaczymy. W tym momencie zostało mi jeszcze 5 sezonów do rozegrania. No trochę tylko 27 goli. No ale zobaczymy. 90 overalla. Jaka to jest bestia. Jest to naprawdę świetny piłkarz. No Bischoff naprawdę tu się też fajnie rozwija. Ale ja Benny Traore jestem twoim fanem. Ja zaraz wbijam kupuję koszulkę z nazwiskiem Traore. Ja no żartuję. Nie mam pieniędzy. Ale kto wie. Jakbym miał pieniądze, może coś takiego odwalił. Ale dobra. Nie, że nie jestem biedny, czy co. A nawet jeszcze bym był, to co z tego. Pracuję normalnie, ale mi szkoda pieniędzy na koszulki piłkarskie, <laughs> wam powiem. Ja bym chciał sobie kupić to. Ja bym musiał naprawdę, albo sobie bym musiał na nią uzbierać, bo tak jednorazowo to by było szkoda. No i dobra, pierwsza potrójna korona w tej karierze. Co dalej? Kostucha. No nie wiem, Anglia, Hiszpania, Anglia, Włochy. Kto wie? Zobaczymy cię w następnym odcinku. Wam tam trochę wyjaśnię też ten wybór. Ja się pomału z wami żegnam. Bardzo króciutko wyszło, ale wyszło zarąbiście. Narka.